I tak jak wam obiecałem, już jest Marek. A że tradycją się stało, że Marek podejmuje, to Marek podejmie.
Co mamy? A będzie sreberko bankowo. Wy, nie będzie badziew, nie będzie badziew.
Biło na srebro! Biło na srebro! Dzień dobry, kochani. Witam was Rafik na vlogu Rafika. Witam was już z Holandii. Pięknej czy nie pięknej, tego nie wiem, ale dzisiaj pogoda jest ładna. A gdzie jestem? A gdzie ja mogę być? No, tradycyjnie na kopaniu. I zobaczcie, z kim znowu jestem. Kogo my tu mamy?
Powitamy wszystkich.
Tak. A jesteśmy na Scheveningen. Tradycyjnie. Hi. I kurka wodna, jedziemy normalnie kopać, szukać fantów. A pierwsze co? Pada nam tradycyjnie piweczko.
Dziś będzie Namysłów naszym sponsorem.
Tak, dzisiaj Namysłów sponsorem. <laughs> Bez logowania produktu. Ale mamy fajną rzecz. Tam dzisiaj mamy fajną rzecz, później wam nagram, pokażę za tą budą. A tymczasem szykujemy się. Zimne, zimne. Pozdrawiamy wszystkich, do zobaczyska. Kochani, nie wiem, czy mnie dobrze będziecie słyszeć, bo jest wiatr, wiatr, wiatrzysko. Ale to, co wam chciałem pokazać, bo już zeszliśmy na plażę, to to. Mianowicie tam, tam daleko w oddali. Na kamerce GoPro nie idzie przybliżyć niestety. Tam jest barka, która dzięki rurom pompuje piach. I pierwszy raz jesteśmy tutaj, w tym miejscu na Scheveningen, gdzie z morza wypompowywują cały czas piasek na plażę, poszerzają plażę. Tam oczywiście nie wolno nam wejść w tym momencie, jest to otoczone płotem. Jest mnóstwo ptaków, ponieważ zjadają pewnie robaczki, rybki, krabki, inne takie. Ludzie tam robią zdjęcia, bo naprawdę są setki ptaków, jak nie tysiące. Jak dojdziemy, to wam też pokażemy. My startujemy tu, od tego momentu. Idziemy w tamtym kierunku. Teraz nie możemy wejść, ale jak się ściemni, bo idziemy na mocne, nocne. Jak się ściemni, kochani, <laughs> to co nie możemy, jak możemy? Wejdziemy tam, nie?
Oj, tylko się ściemni.
<laughs> Odpalamy sprzęty i lecimy, trzymaj tak kciuki.
Piachu wyjebali.
Kochani, zobaczcie. Zobaczcie, jaką dziurę <laughs> Rafik musiał wywalić.
Jedno euro.
Grubo ponad szpadel, żeby dostać się do jednego euro.
Ale to nie jest mój pierwszy fant. Moim pierwszym fantem był Heineken, a drugim jest Euraczek. Parking kosztował dwadzieścia sześć euro. Nie to, żebym się żalił, nie to, żebym się chwalił, ale po prostu jak jest pasja, to się nie liczy kosztów. Ponad godzina jazdy, ale już mam jedno euro i już jestem zadowolony i to jest piękne. Życzę nam dzisiaj naprawdę potężnych skarbów. Trzymajcie się i trzymajcie kciuki za nas.
Ogrodzenie.
Mamy drugi sygnał, mamy drugi sygnał, oczywiście złomowaty, bo złomowaty, ale jest drugi sygnał monetkowy, pięć centów. I tym sygnałem zbliżamy się do miejsca, o którym wam mówię. Ale tam to dopiero wieczorem. Tu mam sygnał na kolor. Marek przyjdzie, też jeszcze sprawdzi. Ja go tylko zaznaczę, żebym wiedział, gdzie on jest. Czy to będzie coś fajnego, czy to będzie jakiś kawałek aluminium, nie wiem. Marek podejdzie i sobie zobaczy również. Tu, Marku, tu se sprawdź.
To?
Sprawdź se tu, bo chciałeś sprawdzić. I co?
No na monetę.
Ile masz? siedem osiem? Ja mam siedem osiem równiutkie.
Mi siedemdziesiąt sześć.
Ale tu zawsze kopaliśmy te alum, aluminium zawsze tu kopaliśmy, nie?
No, ale zawleczka też wyjdzie na to. No właśnie. A chodzi o to, że ja na Fultonach teraz patrzę chodzić.
Mamy to tutaj, kochani. Mamy to tu. Patrzcie na to, dwa euro.
Widzisz?
Mamy dwa euro piękne.
Bo mi chodzi o to, żeby zobaczyć na Fultona.
Już jest pięknie. Trzecia moja moneta dziś. I trzy euro pięć centów.
Całe sedno, całe sedno sprawy czeka tam.
Lecimy dalej. Tak. Kochani, sygnał taki jak lubię, pięćdziesiąt parę. Na zawleczkę albo na piździonek. Kopiemy. Sprawdzimy, co tu jest. Jeszcze jest w dziurze gdzieś. Jeszcze gdzieś dalej jest w dziurze. No, łapiemy pinpointerku.
Patrzcie, jaki wstrętny, nie? Jak się opiera. Trzeci raz dopiero załapał. Ach, tym pięknym sygnałem jest świeżutki lager, proszę Państwa. A dlaczego kopię kapsle? Dlatego, że Rafik kopie wszystko, ja nie wycinam. Dyskryminacja na zero. Nad morzem tutaj dyskryminacja na zero. Cierpliwość, kopanie tego dziadostwa, a zawsze coś wpadnie. Tu mamy, kochani, sygnał osiemdziesiąt parę. Albo moneta dwadzieścia centów, dziesięć centów. Albo aluminium. Albo coś ciekawego. Ale już widzimy monetę. Już widzimy dwadzieścia centów. Pięknie jest. Czwarta moneta, kochani. Czwarta monetka i lecimy. I patrzcie, kochani, mamy pierwszą biżuterię. <laughs> Mamy dzisiaj pierwszą biżuterię. Niestety kolczyk metalowy, kolczyk zardzewiały, bazarek, fest. Ale jest pierwsze biżu i to jest fajne. Bawimy się dalej. Tu mamy dwa sygnały. Jeden ładny, obok drugi metalowy. Zajmiemy się tym ładnym sygnałem. Ładny sygnał został przeze mnie wykopany i jest to jakieś aluminium. I tym aluminiowym akcentem lecimy dalej. Tutaj, kochani, sygnał osiemdziesiąt dwa powierzchowny. To może być wszystko, ponieważ bardzo bije. Ale zobaczcie, co to jest. Jest dziesięć centów. Takiego nominału jeszcze dzisiaj nie było. Nagrywamy. Piąta moneta. Super. Zabawa przednia. To jest naprawdę zabawa przednia. Jesteśmy nawet nie godzinkę. Lecimy dalej. No kochani, to jest to, co wam chciałem pokazać. Jest bramka. Oznaczenie, że nie wolno wejść. Jeszcze niedawno woda była tu na tym pasie. Już zeszła mnóstwo, a zobaczcie, jak powiększają plażę. Zobaczcie, o ile powiększają plażę. To jest, myślę, jakieś piętnaście dwadzieścia metrów długości. Tu są tysiące ptaków na tym. Kurka wodna. Czekają na okazję, co wpadnie.
I to jest piękne. Ta barka, która wydobywa, na dzisiaj już odpłynęła. Popłynęła sobie dalej gdzieś. Chłopcy jeszcze pracują, widać, jeszcze przewożą rury, jeszcze je spinają i tak dalej. A my z Markiem lecimy naokoło tego, pod molo, pod e, młyn. Tam pokopiemy z drugiej strony, a potem wieczorem na pewno tu będziemy. Także trzymajcie kciuki dalej za nas. To nie to, żeby tylko, kurczę, fajne fanty kopać, ale kopie się i też takie oto śruby. Kopie się takie gwoździe. Zbiera się szkło, kochani. Tak jest. Rafik zbiera wszystko, ponieważ jak wiem, że ja i inni detektoryści mogą tu wrócić, dlaczego tego nie pozbierać? Jak wszędzie są kosze. Wszędzie są kosze. Tu, tu, tam, wszędzie. Za chwilę mam następne. I to wszystko wyląduje w koszu razem z tym szkłem. A przynajmniej wszyscy będą bezpieczni. Kochani, patrzcie na to. Tam jest Marek. Marek! Marek! Patrzcie na to. Tradycją się stanie, że Marek mi to podejmie. I czy to będzie to, czy to nie będzie to. <laughs> Już mam kory wysadzone, kochani. Kochani, już mam kory wysadzone. Aż urwałem szelkę z opaski, bo chciałem wam pokazać moją radosną gębę, nie? Ja pierdziolam. Jeżeli to będzie to biło jak srebro. Biło jak srebro i chciałbym, żeby to było srebro, a przede wszystkim, nawet gdyby nie było srebrem, chciałbym, żeby to był pierścionek, obrączka, cokolwiek. Ale tradycją się stanie, że to Marek podejmie. Wyłączę się na chwilę, zaraz poczekamy na Marka, załączę się, nie będę przeciągał. I tak jak wam obiecałem, już jest Marek, a że tradycją się stało, że Marek podejmuje, to Marek podejmie.
Co mamy? A będzie sreberko bankowo. Wy, nie będzie badziew, nie będzie badziew.
Biło na srebro, biło na srebro. Ja pierdulam, już jest pięknie. <laughs>
No nie jest to badziew na pewno.
Ja, Deusiku mój kochany, nie widzicie tego, ale tu go wycałowałem. Tu go wycałowałem. Jest, kurde. Ach, pięknie. Pięknie, kochani.
Kurczę, jest, jest, jest. Dawaj go, Marku, muszę pokazać widzom.
Zaraz!
<laughs> Patrzcie na niego, nie chce mi oddać. Nie chce mi oddać, skubany. Będzie powiększał, musi zobaczyć puńce, ale to jest srebro. Nie biło jak ta twoja platynowa obrączka.
Próba jest.
No jest próba i to jest, kurde, w ogóle to jest piękne, że jest pierścień, że jest pierścionek. Zaraz wam pokażę jaki. Patrzcie, Marek tu sprawdza przez powiększenie, przez telefon.
Jest dziewięć dwa pięć i dwie jakieś oznaczenia.
No i patrzcie na to.
Czyli jest chyba taki kamlot.
Patrzcie, jaki kamyczek. Patrzcie, jaki kamyczek jest. Nie wiem, czy wy słyszycie, bo maszyna z tyłu mnie zakłóca. Ale jest piękny. Ale jest piękny. Ale piękny, następny do kolekcji. Ma dwie puńce, tu jakieś krzyże. No baja, ale jaki piękny.
Nie będziemy tutaj sami.
Jest, jest. No i kochani, jesteśmy już poza terenem budowy. Z drugiej strony widzieliście, co pięknego wpadło mi po drodze. Teraz taka oto usypana przeprawa dla ludzi. Ale bije ta rura. Ale bije. Czy my tu coś znajdziemy na tym nowym piachu usypanym, wybranym z morza, odebranym, ułożonym, bo tam pracują dalej, a my wchodzimy na nowy teren. I można powiedzieć, że nigdy tu jeszcze nie byliśmy w tym przypadku, ponieważ jest tyle świeżego piachu. Ale ja ciągnę nad samą wodę. Zobaczę, czy uda się coś dziabnąć, czy nie. A najwyżej później pochodzimy wyżej. Ale znając siebie, ja lubię przy wodzie, bo woda cały czas wypłukuje. A tu był fart i wpadł piękny pierścioneczek, który widzieliście. Nic, kochani, pędzę dalej. Mamy, kochani, pierwszy sygnał na świeżej ziemi. On będzie dość głębiej. Jest głęboko, kto wie, czy nie będzie żelazem, ale zbyt ładnie bije. Tu gdzieś jest. I zobaczcie, tym czymś jakiś kawał aluminium. Lecimy dalej.
Marek ryje.
Czy to śmieć?
Kopiemy na żywo.
Lepiej nie, bo będzie śmieć.
To nic, śmieć też trzeba pokazać. A co, ja swoje śmieci. Co, rura? No, kawał aluminium, to samo co u mnie.
A biło jak głupie.
No, jak złoto, nie? Lecimy dalej, Marku. Zobaczcie, kochani, co się dzieje. Wszyscy przyszli na ten przepiękny zachód słońca. Robią sobie zdjęcia, kręcą. A my nie mamy czasu tutaj stać, zaglądać. Chociaż kawałek wam nagrałem. Jest to piękna sytuacja, każdy kto chodzi wie. Lecimy dalej. My lecimy dalej z Markiem. A tu mamy polowanie buldoga francuskiego na rybitwy, mewy. Patrzcie szaleńca. <laughs> Patrzcie szaleńca, jaki odważniak. <laughs> Śliczny skubaniec. Podejdzie czy nie podejdzie? Patrzcie, jaki śliczniak. Boi się. <laughs> I patrzcie, co my tu teraz mamy żywego. Mamy fish. Normalnie złapaliśmy żywą rybę na ręce. Zaraz ją tu damy do wody. Niech sobie żyje, prawda? A jak, niech rośnie. Będą z niej jeszcze wielkie ryby. Tu, kochani, mamy sygnał jak na monetę. I proszę bardzo. I proszę bardzo. I mamy monetę. Wpada pierwsza pięćdziesiąta dzisiaj. Pięknie. Czyścimy we wodzie. Pakujemy do pojemniczka. A w pojemniczku same cuda. Patrzcie, jak się wypełnia monetkowo. Nie jest źle. A to jest przepiękne. Jest. Kochani, nagrywam telefonem, bo wpadła moneta. A tą monetą jest stare dziesięć centów. Julianki. Kurczę.
Ale czy my ujrzymy rok przy tym świetle? Raczej nie. Jest chyba siedemdziesiąty czwarty. siedemdziesiąty czwarty rok, pozdrawiamy, czyli solenizant. Solenizant dzisiejszy, Adi Wejherowo. Pozdrawiamy Cię, byku. I trzymaj się tam w spokoju, w cieple, kurczę. I rób to, co robisz dla tych, którzy Cię kochają. Na razie życzy Rafik. Z Markiem. Kochani, wydubałem kolejne dziesięć centów. Kolejne dziesięć centów mi się udało wydubać. Chowam do torby. Lecę dalej. Patrzcie, jaka wielka. Ale sobie tu siedzi i czeka, aż przyjdzie przypływ i ją z powrotem zabierze. Wszędzie imprezy, panie i panowie. Zgaszę lampkę. Wszędzie imprezy. A my lecimy dalej. W tamtą stronę. Ku zachodowi pięknego księżyca. Kochani, po bardzo długim czasie tam dołek pięć centów. Tu drugi dołek i tu wyrzuciłem. Kurde, wpadło dwa euro. Z czego bardzo się cieszę, bo naprawdę jak na razie same centy, same śmieci. A my lecimy dalej. Wracamy już pomału w stronę koła. No skupi telefon, no właśnie. Tam wracamy, Marek już gdzieś tam. A ja tym dwueurowym akcentem pędzę dalej. Wyszliśmy bardziej na plażę, bo już przypływ idzie i coraz gorzej. A tu pięćdziesiąteczka wpada. No i jest pięknie. Z piachu, tutaj z tego właśnie. Kochani, tu była pięćdziesiątka. Wróciłem się, cofnąłem, tego kapsla plastikowego też zabiorę. A tu jeszcze jedno euro wpada. I to jest piękne. Lecimy dalej. No i co? I zaczynają zwijać bary. Zaczynają zwijać bary, no wyostrzaj. Tu już składają, jest miejsce po barze. Wlazłem i wpada euróweczka. I lecę dalej. Patrzcie na to, kochani. Tan, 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 tan.
Co tym razem?
Pewnie bazarek.
A, są te, ja też kiedyś takie trafiłem.
Tak, to jest bazarek, ale jest następny pierścioneczek. I to bardzo cieszy.
One takie miedziano-złotawy kolor mają.
I to bardzo cieszy, jest drugi dziś. Kurka wodna. Sygnał naprawdę, że tak powiem, z dużej litery, <laughs> ale jest piździonek. Lecimy.
Niedawno wpadło dziesięć centów, a to trzeba nagrać. Bo zobaczcie, co mi tu wpada. Normalnie. Samolot. Piękny. Nie wiem, czy to kółko mu się złożyło, czy mu się urwało, czy to tam ma tak mieć. Chyba mu się urwało. Ale fajna znajda. Elegancka znajda, jeszcze to z bajeczki jest, patrzcie. Przepięknie, lecimy dalej. Ja pierdzielę, kochani, patrzcie na to, co się dzieje. Patrzcie na to, co się dzieje.
Dawaj to ją.
Patrzcie na to, co się dzieje.
Ale duża.
Będzie kolejne srebro. Będzie kolejne srebro, Marecki.
Dawaj. Będzie. W stu procentach.
Na bank.
Ale zerwane oczko.
<laughs> Trudno, naprawi się.
Ale jest sreberko.
Naprawi się, naprawi się, jest.
Jest srebereczko.
Kochani, kochani, dzisiaj drugie srebro. Dzisiaj będzie drugie srebro. Ja pierdziolam, jest, kochani, jest. Pięknie. Pięknie, trzeba latać, trzeba ganiać, trzeba ganiać. Patrzcie na to. Jest pięknie. <laughs> Lecę dalej.
Things, things, cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things. 하나, 둘, 셋.
Things, things, cute, cute things, do things, cute, cute things, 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 cute, cute things, do things, cute, cute things, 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 cute, cute things, do things, cute, cute things, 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 cute, cute things, do things, cute, cute things.
Jak, Mareczku?
No jak, jak, no do domu trzeba uciekać, nie?
No.
Czas goni, bo to jest późno.
Taka aktualizacja. Godzina w pół do drugiej. Kończymy. Kończymy całe jeden sześć diesel turbo. <laughs> Marka Fanty, patrzcie. Wpadły euracze, wpadły pięćdziesiątki, wpadł widelec kolejny. I tu pod spodem jakieś eurocenty.
Szkoda krzyżyka.
Zobaczcie, jakiego starego kawałek krzyżyka wyłupał.
Szkoda krzyżyka.
Tu ma jeszcze nawet zdobienia.
Szkoda go.
Patrzcie, jakie piękne. Śliczny krzyżyk. No niestety morze go zjadło. I tu przyfarcił srebrną, piękną bransoletkę na koniec.
Ale może go oddało. Na koniec.
Tu gdzieś puńca. Jakby ktoś chciał. A moje fanty również. Monetkowo posypało dosyć fest. Jakiś krętlik, który się rozpadł. Tu jakiś guzior. Tu porcelanka. Widzicie, od koreczka. Jest samolocik piękny. A jak? Jest kolcok. Druga wojna światowa się kłania. Są dwie dziesiątki. Tu jakieś pierdółki, ozdóbki. Tu jeszcze nafaszerowane eurocenty. I najlepsze moje fanty. Bum, bum są tu. Dzisiaj nam, ma, mi i Markowi pofarciło jak cholera bransoletkami. Marek znalazł, widać, nówkę sztukę kobiecą. Ja znalazłem męską sztukę starszą. Tutaj jest też puńca na tym. I przepiękny pierścionek. Przepiękny, zdobiony pierścionek. Srebrny, z pięknym kamieniem. Kolejny do kolekcji. Kolejny do kolekcji. Tu dwie puńce. Jakieś jeszcze inne ozdóbki. I bazarek. I tradycyjnie bazarek. Bez bazarka się nie mogło obyć. Ale jest pięknie. Jest pięknie. Pokopaliśmy dzisiaj. Poryliśmy dzisiaj.
A teraz zbieramy się do domciu, nie?
Trzeba spać.
Jedziemy z godzinka jazdy dla mnie.
No, trzydzieści.
Ode mnie do ciebie, ty musisz jeszcze z pół godziny deptać. I nyny. Także zapraszamy. Jak się podoba, zostawcie jakiegoś lajka, suba, komentarz.
Powodzenia.
Takie oto wypady Rafika i Marka znowu. Co będzie jutro, co dzień przyniesie, tego nikt nie wie. Na razie.